Dobra, zaczynamy. Odcineczek. To jest moje. To jest moje pierwsze. Jeśli zostawiłeś łapkę, to szacun. Dobra, idziemy. No, siema, dziś gramy z... Nie, to są jaja. To są żarty. Jeśli zostawiłeś pół, jeśli zostawisz potem łapeczkę w górę, to będziesz miał mega, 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 mega szczęście. Nie zostawisz, to nie będziesz miał mega szczęścia. Będziesz miał zwykłe szczęście. Nie będziesz miał mega szczęścia. Chyba że zostawisz miliona szczęścia. Mega, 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 mega duże, duże, duże szczęście. A jeśli ci się spodoba odcinek, będziesz mógł zostawić łapeczkę oczywiście w górę. W górę! W górę! Nie, nie umiem mówić to tak. No. Będziesz mógł zostawić łapę, ja, łapunię w górę. W górę. Mógł zostawić łapunię w górę. Górę, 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 górę. Łapunię w górę, górę, górę. No. Pyk, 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 pyk. Ej, ja, to jest najgorszy moment. Nie wiem. No dobra, tu jest. pięć, siedem, jeden, osiem. Speedrun. pięć, siedem, jeden, osiem. Czym, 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 czym. Speedrun. Pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. I to jest takie szybkie, to jest takie niesamowite. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Ej, to jest taki speedrun jakby. Pyk, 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 pyk. O nie, policja weszła. Ej, to, ej, musimy to zrobić szybko. Dobra, mam. Ej, to jest, to jest mega szybkie. To jest mega szybkie. A nie, to tak daje tak mało siedemset dolców. To już daje siedemset dolców. No właśnie. I to daje tak samo. X D, D, D. Poczuś. Ja do was. Jeśli jesteś chudy albo inny. Oglądaj. Jeśli nie masz co robić, oglądaj mnie. Tylko mnie. Nie, nie możesz każdego oglądać. Nie rozkazuję. No przecież nie jestem twoim szefem. Jestem przecież twoim szefem. Kurczę! Speedrun!
Speedrun. Speedrun. To jest taki speedrun. To jest taki speedrun, nie, to jest taki speedrun. Bo zacząłem i szybko skończyłem. I easy, easy, easy. Easy peasy, lemon squeezy. Ej, nawet policjanci nie musieli tu być. No, ja już wszystko ogarnąłem, oni nie musieli tu być. Oni nie musieli mi dokuczać. Oni nie musieli mi w drogę wchodzić. O, gdzie? O, w sumie Frea. Darmowy roster. Czemu nie? De, fre to fre. I fre to fre. Jezu, jaki to był speedrunning! To, to ja, ja nigdy tak nie miałem takiego speedruna. O kurczę. Dobra, trzymamy zabawę od teraz. A to chyba jakieś żarty. To ma brak. No kto ma chrom? Dawaj mi chrom. Nie. Nie. Co to jest zbugowane? Czy to jest moje auto? Ma to, to i to. To może być moje, albo to jest jakiś prank. Zongon, gozon. No to, jest, to musi być jakiś prank. Dobra, teraz idziemy na bank. Bo oni się nabrali, że niby jestem w kasynie, bo byłem. Teraz musimy iść na bank. O, w ogóle ja, ja włączyłem O B S Studio dokładnie wtedy, kiedy wbi... Kiedy... Dobra. Nie, nie, nie chcę mieszkać. Simply about yeah. Cause on happen I'm alone. If you see how always awful. It falls on happen. I say you when with a sign. Cause on happen I'm alone. If you see how always awful. So happy I'm alone. If you see her. So we say you will we fine. Już teraz jest jakieś zbugowane. Możecie dawać teorię, czemu się tak zbugowało. Bo start. Ja muszę mieć cały czas broń, żeby mnie nie, mnie nie dopadli. Kto się nazywa Zbyszek, pisze w komentarzu. <laughs> Nie, nie muszę pisać, ale to jest mega ważne. Dobra, czekaj, ja mam ze dwóch.
Dobra. U, sześć kafelków mam do zrobienia. Przecież to mi się opłaca. Start powietrzności to mi się naprawdę opłaca. Jest najlepszy chyba rabunek, bo tam od razu się można tam pójść i ja nie będę ryzykował tam, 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 tylko pójdę od razu tutaj. Jak jest trochę głośno, to sorry. Tutaj. To to wolę tutaj. Ja wolę tutaj. No być zawsze odliczanie. To ja powinno mieć, nie jest sześć sekund. Dobra, jedyna, y, dwanaście sekund. To jest spoko czas. Y, dobra. Bez... A, to nic nie dało. Spu super. Mamy. Hel helkę weźmiemy pewnie, bo jest. Pewnie jest helka, to sobie weźmiemy. Już tyle zarobiłem w takim krótkim czasie. Tak, jest helka. Widać. Tak jest nagle trzy, czterech policji. A nie, H, to nie ma policji. To już jest przekichane, że to nie ma helikoptera. Więc jak się mieć helikopter? Wiadomo. Poszło. O, mamy szybko to, no to mamy. Super, bo akurat pewnie. Driftujemy! Akurat to jest otwarte, to bym sobie poszedł, tylko boję się, boję się, że zdedam, <laughs> zdedam, boję się, ale no cóż, to przyjdę znowu jutro. Dobra, jesteśmy przygotowani na to. Na opiernicz. Dobra. Nie. Kill. Ej, dużo im to zadało, dużo, dużo.
Ej, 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 jednak dużo, jednak dużo, jednak lu... Nie, ja nie opanuję sytuacji. Nie panuję, nie. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dobra. Pamiętajcie o łapeczce w góry, o subiko. Nie, nie, muszę na równej dziesiątce. Pamiętajcie o łapeczce, o subiku, o dzwoneczku. No i nara.